Ostatni film nagrałem tak płynnie. Chciałbym wrócić do tego stanu. To jest właśnie często zadawane pytanie i w rozwoju osobistym, i w rozwoju duchowym, i w zwykłym życiu. Często mamy coś takiego, że jeden dzień był piękniejszy od innego, że kiedyś mieliśmy fantastyczne emocje z jakąś osobą albo po prostu w jakiejś sytuacji. Kiedyś mieliśmy fantastyczne nastawienie na pracę, którą wykonywaliśmy, ona poszła płynnie, łagodnie i w tym momencie stwierdziliśmy, ja chcę jeszcze raz powtórzyć tamten dzień, bo on był fantastyczny. Na tym tłumaczeniu Bashara właśnie na ten temat, w jaki sposób odpalać te częstotliwości, ten stan, by wykorzystywać go w każdym dniu, w każdej chwili, w której ty o tym w ten sposób decydujesz. Tu też chodzi o osoby, które medytują i dochodzą w pewnym momencie do tego pięknego, błogiego stanu pełnej harmonii, a potem próbują kolejne, kolejne razy po to, żeby tam dojść, ale tam już jest naleganie na oczekiwany efekt. Tutaj pokażę Ci Bashar, w jaki sposób w skrócie do tego dojść. Najpierw tłumaczenie Bashara, na końcu moja wypowiedź na ten temat i praktyka, w jaki sposób to wykorzystać w Twoim dniu każdego dnia, żeby cały czas mieć z tego efekty i multiplikacja, w jaki sposób jeszcze bardziej zmultiplikować efekt Twojej wewnętrznej praktyki. Więc zapraszam do treści Bashara i zapraszam do mojej wypowiedzi na końcu.
Hi, Bashar.
Witaj,
How are
And a good
Bashar.
you?
day.
Witam również.
Good day.
Miłego dnia.
Are you here or are you in Sedona?
Jesteś tu czy w Sedonie?
I am in my ship above Sedona.
Jestem w moim statku nad Sedoną.
What is happening here is a vibrational linkage you would call a telepathic connection, so that the thoughts that I am having are mirrored and translated by the channel's brain, who has altered his frequency to be something closer to mine, so that we start vibrating together in harmony like tuning forks, and you get a translation of my thoughts through his energy.
To, co się dzieje tutaj, to połączenie wibracyjne. Nazywacie to telepatyczną konekcją, że moje myśli, które ja mam, są odbite i przetłumaczone na mózg channelera, który zmienił swoją częstotliwość, by był bliżej mojej, żebyśmy mogli wibrować razem, jak kamerton, i otrzymalibyście wtedy moje tłumaczenie poprzez jego energię.
Wonderful. Okay, I have something to share.
Wspaniale. Mam coś, czym chcę się podzielić.
I went to India last December, and in one of the temples in Khajuraho, I captured a portal.
Byłam w Indiach w grudniu ubiegłego roku. W jednej ze świątyń odczułam pewien portal
Yes?
And there's a being that's observing us.
i tam była istota, która nas obserwowała.
I didn't realize I had captured it until I came back.
Nie zauważyłam tego od razu, dopiero jak wróciłam. Jak mogę się porozumiewać z tą istotą?
How can I communicate with this being?
Do you remember what that felt like being there?
Czy pamiętasz, jak się wtedy czułaś? Tak,
Yes.
Then you're in that vibration.
wtedy jesteś w tym stanie.
It may not feel identical to what it felt like then, but remember, here's the trick.
Możesz nie czuć się identycznie jak wtedy, ale pamiętaj, oto sztuczka.
Do you understand the principle that you cannot perceive what you're not the vibration of first?
Czy rozumiesz zasadę, że nie możesz postrzegać tego, czego nie jesteś wibracją w pierwszej
Yes.
Do you?
kolejności? Tak.
Yes.
All right.
Czy na pewno? Tak.
So if you can remember what that felt like when you were there, doesn't that mean you actually have to already be in that vibratory state in order to even be capable of having the memory?
Więc jeśli pamiętasz, co wtedy czułaś, jak wtedy tam byłaś, czy to znaczy, że tak naprawdę już musisz być w tym wibracyjnym stanie, aby móc w ogóle przypomnieć sobie to wspomnienie?
Absolutely.
Absolutnie.
That's the
I get If you can remember it, it means you're already in the state.
I to jest ta sztuczka. Jeśli pamiętasz, to znaczy, że już jesteś w tym.
So being in that state, I can also open up a dialogue
Będąc w tym stanie, mogę też rozpocząć dialog z tą
Yes.
with this being not being there and be receptive to communication.
istotą, która tam była i odbierać komunikaty. Możesz prosić o pomoc swój wyższy umysł, by ułatwił to połączenie, jeśli to ci pomoże.
You can ask your higher mind to help facilitate the connection if that helps you. Okay. But that's all it takes.
Ale to wystarczy to. Jestem w stanie, bo pamiętam, jak się czułam wtedy, więc jestem w tym stanie.
I'm in the state because I'm remembering what it felt like to be in the state, so I'm in the state. I am allowing my higher mind to help facilitate anything I may need to allow my physical mind to be a better receiver of having this connection and communication with that entity that I perceived in that particular portal.
Pozwalam swojemu wyższemu umysłowi, by pomagał mi w tym, co potrzebuję, by mój fizyczny umysł był lepszym odbiorcą i mieć te połączenie i komunikację z tą istotą, którą wtedy rozpoznałam, w tym konkretnym portalu.
Done! Then see what happens.
Tyle. A potem zobacz, co się wydarzy.
Thank you.
Dziękuję.
Simple as that. It can be as simple as that.
Tak właśnie proste. Tak może być to proste.
Now, if you want to augment it with your own belief system, your own imagination, create a new permission slip for yourself to do so, then do what works for you.
Jeśli chcesz coś do tego dodać przez własne systemy wierzeń, tworzyć własny, nowy permission slip, więc po prostu rób to, co dla ciebie działa.
You can always augment the basic idea that we just shared with you because it needs to be designed uniquely for you.
Ale w tym musi być wbudowana ta prosta idea, którą właśnie się podzieliliśmy, ponieważ musi być to zaprojektowane dla ciebie, więc jeśli to, co mówimy, działa, to super.
So if what we said works for you, that's fine. But if you find your imagination altering it, let it.
Jeśli widzisz, że twoja wyobraźnia to delikatnie zmienia, pozwól jej, ponieważ twój wyższy umysł mówi ci, że potrzebujesz trochę tego, trochę tego dla ciebie.
Because it's telling you, your higher mind is telling you, you need a little more of this, maybe a little more of that for you.
I to będzie dla ciebie najlepiej działać, gdzie inna zmiana może być lepsza dla drugiej osoby.
And that will work best for you, whereas a different alteration might work best for someone else.
It's beautiful. Thank
To
Yes?
you.
piękne, dziękuję.
Yes.
Czy coś jeszcze?
Anything else?
Nie?
No, thank you.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję. W momencie, w którym pierwszy raz ja usłyszałem tą treść, to ona była dla mnie niesamowicie mocna, ale nie potrafiłem jej zrozumieć. I tu był właśnie ten problem, że nawet jeśli przekazujemy coś banalnie prostego, to nasz umysł próbuje to przefiltrować przez wszystkie nasze doświadczenia, przez wszystkie nasze myśli, w jaki sposób najlepiej to wykorzystać. Tutaj mamy patrzeć bardziej sercem. Tutaj chodzi o odtworzenie tej częstotliwości. Dla umysłu powiem Ci jedną rzecz. W momencie, w którym jest sytuacja, w której jest jakakolwiek częstotliwość i ją wykorzystałeś, czy to był stan emocjonalny, czy to było Twoje nastawienie, to w tym momencie zarejestrowało się to jako częstotliwość. Można to powiedzieć jako adres, długość i szerokość geograficzna. I to jest pierwsza sytuacja. Szerokość i długość geograficzna stanu, który chcesz osiągnąć. W tej chwili jesteś w sytuacji, w której chcesz ten stan odtworzyć. Co trzeba zrobić, żeby ten stan odtworzyć? Wpisać szerokość i długość geograficzną tamtej rzeczywistości, tamtego stanu. I jeśli potrafisz sobie to przypomnieć, to znaczy, że już jesteś w tym stanie. I to jest najważniejsze do zrozumienia. Jeśli potrafisz przypomnieć sobie tamten stan, to z automatu w nim jesteś. Tu nie chodzi o to, że będziesz dokładnie w ten sam sposób odczuwać ten stan, ale będziesz mogła wykorzystać ten stan, w taki sam sposób, w jaki wcześniej to się wydarzyło. Konkretniej, w momencie, w którym chcesz zadzwonić do mamy, wybierasz numer telefonu do mamy, a nie wybierasz numeru telefonu do księgowego. W momencie, w którym chcesz porozmawiać z swoją siostrą, dzwonisz do siostry. W momencie, w którym chcesz się znaleźć w Krakowie, wybierasz na GPS-ie Kraków, żeby tam właśnie dojechać. Tylko tutaj z częstotliwościami działa to naprawdę błyskawicznie. Chodzi tutaj o to, że w momencie, w którym przykładowo była piękna chwila, w momencie, w którym spotkałem się ze swoim przyjacielem, z którym nie widziałem się kilka lat i bardzo fajnie spędziliśmy ten czas i to płynęło tak w harmonii bycia tu i teraz i czułem się naprawdę fantastycznie, to w momencie, w którym jestem teraz, wystarczy, że przypomnę sobie, czy jestem w stanie przypomnieć sobie, jak wyglądało tamte spotkanie? Tak, czyli już jestem w tej częstotliwości, już ten adres się znalazł. Ale w tym momencie możemy go jeszcze bardziej wzmocnić. Przypomnę sobie, co tam było dookoła. Tak, spotkaliśmy się w restauracji, tam było troszeczkę przyciemnione światło, tam były takie firanki, takie kolory. Potrafię sobie przypomnieć więcej. Przypominamy sobie zmysłem wzroku. Następnie węch. Czy ja przypominam sobie, tak, tam było pewnego rodzaju kadzidełko. Przypominam sobie więcej szczegółów tamtego wydarzenia. To nie jest wszystko potrzebne, ale wzmacnia twój umysł pod kątem większej wiary w to, że jesteśmy w tej częstotliwości. Przypominam sobie, co wtedy słyszałem. Przypominam, co wtedy dotykałem. Pamiętam, że miałem lekko uszczerbione uszko w moim kubku, w którym była herbata. Pamiętam temperaturę tej herbaty. Pamiętam rozmowę, o której rozmawialiśmy. I to może się wydawać, że w pierwszej kolejności to troszeczkę więcej zajmuje czasu. Tak naprawdę ten pierwszy raz będzie taka praktyka, że przypomnę sobie wszystkimi zmysłami, co tam wtedy się wydarzyło. Następnie mogę tylko i wyłącznie jednym zmysłem. Następnie mogę bardziej uwierzyć w to, że jestem w tym stanie. Po prostu jestem w tym stanie, bo pamiętam, jak stałem na peronie i wychodził mój przyjaciel z pociągu i w tym momencie odczułem te konkretnie emocje. Już je w tej chwili mam. Już w tej chwili płynę, już w tej chwili w tym jestem. Nie muszę wszystkiego innego odblokowywać. Także jeden bardzo prosty, prosty element, który działa na bardzo wielu płaszczyznach i jeden element, który ja, gdy usłyszałem pierwszy raz, nie byłem go w stanie zrozumieć. Dopiero po kilku miesiącach praktyki stwierdziłem, aha, o to tutaj chodzi. I tu w tej chwili to jest te sedno. Dojście do tego momentu, aha, dlatego mam dla ciebie tak piękną informację tutaj na koniec, a mianowicie chcę cię zaprosić do naszej rosnącej społeczności, żebyśmy nie musieli rozwijać się w pojedynkę, żebyś nie musiała praktykować czegoś przez kilka miesięcy albo kilka lat, albo praktykować coś bardzo długo, mieć jeden efekt, a potem bardzo długo, zanim znowu ten efekt się osiągnie. W momencie, w którym pracujemy razem, w momencie, w którym razem się rozwijamy, w tym momencie energia jest multiplikowana ze względu na to, że więcej osób interesujących się tym samym tematem, więcej osób, z którymi możesz wymieniać się informacjami, no to większa, większa moc twojej praktyki.
Spotykamy się wewnątrz społeczności na żywo i rozmawiamy na tematy Bashara, na tematy rozwoju, samorozwoju, na temat kosmosu, na temat ewolucji, na temat kolejnych kroków dążących do jeszcze większej wibracji i jeszcze większego poczucia harmonii z samym sobą. Do tej społeczności Cię zapraszam. Jeśli jesteś do tej pory, to znaczy, że uważasz, że te materiały są dla Ciebie wartościowe. Więc zapraszam Cię do kolejnych materiałów, zapraszam Cię do dołączenia do naszej społeczności, albo po prostu kliknij i zobacz, co jeszcze dzieje się w tej społeczności, bo dzieje się naprawdę bardzo dużo. Dziękuję wszystkim, którzy poprzednio do niej dołączyli. Do zobaczenia.